Na wymarzoną majówkę nad morzem zaprasza Apart Hotel Residence Jastrzębia Góra. www.residence.pl.
Katowice, a nie Warszawę wybrali do świętowania żołnierze. Sierpniowa defilada odbędzie się na Śląsku, by uczcić przypadającą właśnie 100. rocznicę wybuchu pierwszego powstania.
Upamiętniające odradzanie się państwowości polskiej i wielką wolę Ślązaków do tego, żeby Śląsk stanowił część odrodzonej Rzeczypospolitej.
Defilada zorganizowana zostanie 15 sierpnia, czyli na dzień przed rocznicą.
To, że święto Wojska Polskiego będzie mogło się odbyć na ulicach Katowic, poczytujemy jako najwyższy wyraz uznania. Myślę, że wszyscy dołożymy wszelkich starań, aby i ta defilada, ale i ten sobotni piknik patriotyczny był takim wyrazem wspólnoty mieszkańców województwa śląskiego i całej Polski.
Rok 2019 decyzją Sejmu jest rokiem Powstań Śląskich, a już jutro rano do Warszawy wyruszy specjalny rocznicowy pociąg, m.in. na spotkanie z prezydentem Andrzejem Dudą.
Dzieci, młodzież, czyli te pokolenia, którym chcemy przekazać tą ważną inicjatywę, która była w przeszłości. Oczywiście środowiska społeczne, biznes, kultura, komitet honorowy, podmioty zaangażowane, strona rządowa, samorządowa. I myślę, że to będzie wyjątkowe, ponieważ też ten pociąg będzie wyjątkowy, jest wymalowany w barwy powstańcze, będą elementy powstańcze w tym pociągu. No i łącząc to wszystko, pokazujemy tą naszą ciekawą historię.
A pociąg wyruszy o 5:57 z dworca głównego w Katowicach.